Witajcie zodiakalne byki, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od szóstego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę i dostaniecie przekierowanie na kalendarz. W kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty <clears throat> i musicie yy, po prostu przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas po prostu przeliczyć. Ja Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo od tego zależy kolejność nagrywania horoskopów, jak i również <clears throat> yy, budowanie mojego kanału. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, yy, udostępniajcie. Jeżeli na, wciśniecie, wciśniecie subskrypcję, naciśnijcie też dzwoneczek, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. No i oczywiście w komentarzu dajcie znać, yy, czy z Wami po prostu ten yy, horoskop rezonuje. Ja uwielbiam czytać Wasze komentarze i staram się na wszystkie komentarze odpowiedzieć. Zatem zobaczmy, co w finansach u byczków od szóstego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Słuchajcie, tutaj jest analizowanie, może też jest odcinanie jakichś niepewności. Też kierujcie się intuicją, ale na sam koniec jest słońce, słuchajcie, wiara, też wiedza, diabeł to jest też stabilność majątkowa, finansowa. Więc słuchajcie, może za dużo analizujecie, może za dużo tutaj jest przemyśleń, wyścig <laughs> szczurów, za przeproszeniem, jeśli chodzi o myśli. No i z tego powodu też może nie możecie spać. To jest też może, osiem kielichów może mówić o powrocie, niekoniecznie o odejściu, tak? Więc zobaczymy teraz, <clears throat> yy, zobaczymy, dociągniemy tutaj karty, o co tutaj chodzi. No jest yy, król monet, yy, tak jak powiedziałam, intuicja, tak? Czyli ten paś, paś kielichów też bierze, robi to, co lubi. No i komunikacja, czyli też przemieszczanie się lub, lub, lub dojazdy do pracy. As mieczy pojawił się drugi raz. Może słuchajcie, no u niektórych może się pojawić jakaś kontrol, tak? I, i tutaj z tego powodu może być Jakieś sprawy do wyjaśnienia, ta niepewność taka jest, tak? I, i, ale będzie wszystko dobrze, słuchajcie, tutaj macie też asa buław, nowy początek, więc może coś trzeba uporządkować, jeżeli macie jakieś braki, jeśli chodzi o dokumenty, no to po prostu zróbcie z tym porządek, tak? W każdym bądź razie będzie wszystko dobrze, nie musicie się, drogie byczki, przejmować, będzie y, ok. No może kilka spraw jest do y, wyjaśnienia, do nadrobienia, jeżeli, jeżeli no, coś y, ktoś zaniedbał, tak? Więc po prostu lepiej sprawdzić. E, teraz zobaczymy, moi kochani, co tutaj y, będzie dla byków, jeśli chodzi o uczucia. Od szóstego do dwunastego, od szóstego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. O, diabeł. No to prawdopodobnie macie, słuchajcie, jesteście w jakimś y, gorącym romansie, yy, ale miłość też jest uczucie. No to może być też troszeczkę toksy- <laughs> toksyczne, dużo ognia, słuchajcie, dużo tok... Ym, może to je, chodzi o uzależnienie, tak? Może to jest uzależnienie od seksu, więc tutaj jest po prostu dużo namiętności, dużo takiego, no seksu może być taki seks ostry też, tak? W każdym bądź razie, słuchajcie, no to może się przerodzić też w jakieś uczucie, ale pamiętajcie, na razie jest romans i nie angażujcie się tutaj mocno emocjonalnie. As kielichów też może mówić o ciąży, więc tutaj, jeżeli nie planujecie dziecka, należy się zabezpieczać. No i koło fortuny, czyli tutaj też no, trzeba się zdać na los. No, królowa monet to jest no, wasza energia też, tak? Ale jest też królowa kielichów, słuchajcie, tu może być konkurencja też, tak? No może będziecie potrzebowali odpoczynku, tak? Wyjazdu gdzieś, odcięcie się od ludzi, od, od, od wszystkiego. No i tak jak powiedziałam, tu mogą być dwie osóbki, czyli was może być troje, więc uwaga. Czyli tak jak powiedziałam, nie angażować się mocno emocjonalnie, bo możecie sobie zrobić krzywdę. Na razie spotykać się, jeżeli to jest nowa relacja, spotykać się, obserwować i, i na tym yy, tyle. Nie angażować się, żeby sobie nie zrobić yy, krzywdy. Yy, no w stałych relacjach no to może być coś toksycznego, tak, więc tutaj może trzeba coś uleczyć, no albo się okaże, że wasz partner lub wy możecie się spotykać z kimś, tak, po prostu, że z kimś jesteście, a oprócz tego no, jakiś romans po prostu.
Więc no, uwaga, żeby się nie uzależnić od, od kogoś <clears throat> lub od czegoś. Teraz zobaczymy, co nam powiedzą karty Lenormand dla byka od szóstego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziecko, no, tak jak powiedziałam, u niektórych może pojawić się ta ciąża, więc tu pojawienie się dziecka może wywołać chaos, tak? Więc ostrożnie. No, zwróćcie uwagę też na swoje ciało, tak? Czyli tutaj zadbać o sylwetkę. To może być też chodzić o uzdrowienie, jak i duszy, tak i ciała, tak? Więc pokochanie siebie, zamknięcie drzwi od przeszłości, wejście z czystą kartą, coś nowego. No i tu uwaga na jakiegoś oszusta, tak? Bo w tle jest też lis, więc tutaj może wiele Wam obiecywać, jeśli chodzi o relacje, tak? Bo był pierścionek, a, a może do tego nie dojść, bo są rózgi, więc może tylko tutaj po prostu chodzić tylko i wyłącznie o sprawy seksu. No i kochani, jeżeli palicie papierosy, no to należy to ograniczyć. Jeżeli macie dzieci, no to zwróćcie uwagę, jak one się czują, może trzeba porozmawiać, bo chmury to są też myśli, więc, więc jeżeli są czarne chmury, no to trzeba je rozgonić. Rozwiać wszelkie wątpliwości, może dziecko potrzebuje waszego wsparcia. No i tak powiedziałam, co niektóre osoby mogą być na rozdrożu, czyli trzeba zamknąć drzwi od przeszłości, by wejść w coś nowego, fajnego. Jeśli chodzi o zdrowie, podwójne organy, tak, czyli tutaj oczy, uszy, migdałki, oskrzela, płuca, no od stóp do głów, tak, po prostu <laughs> należy po, po prostu zwrócić na to uwagę, tak, na nerki i inne narządy, tak, nie będę tutaj już wszystkiego wymieniać, bo to nie o to chodzi. No, a też różne osoby mają różne dolegliwości, tak. Zobaczymy teraz karty rady dla byczka na ten tydzień od szóstego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bądź dobrej myśli, tak? Tęcza tutaj z tego serducha wypływa, czyli też wydobywa się, sorry. Więc no jest nadzieja, tak? Jest nadzieja i, i, i no trzeba być dobrej, pozytywnej myśli i, i wtedy też, jeżeli będziemy um, tryskali pozytywną energią, no to też te energie będą do Was wracały. Teraz zobaczymy drugą kartę rady dla byka od szóstego do dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Szanuj samego siebie, sam najlepiej osądzisz, co jest właściwe. Szacunek dla samego siebie. Hmm? Czyli pamiętajcie, że Wy jesteście najważniejsi, starajcie siebie szanować, wyznaczajcie też granice, nie pozwalajcie, by ktoś wchodził w wasze jestestwo.
by Wam ktoś nie rządził. Po prostu w niektórych sytuacjach należy podejmować decyzje samemu. No i tego Wam życzę, tak, żebyście wybierali pozytywne decyzje i dobre dla Was, by były to decyzje konstruktywne i dobre w przyszłości. Kochani, ja Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i dużo zdrówka. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i jeżeli jest możliwość, to udostępniajcie moje horoskopy. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, ściskam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii i buziole, papa, pa, do następnego razu.